Aż dotąd doszedł Bóg, by zbawić ludzki ród. Nadziei stał się cud, że sens ma każdy trud, aniele tak mi mów. Tysiące lat spełnionych snów, dziś rodzi się wasz król, co niszczy grzechów mur. Powstańcie dziś, gdy nieba Pan schodzi w najgłębszy mrok, a gwiazda Jego pośród łąk rozświetla nieba krąg. Aż dotąd doszedł Bóg, by zbawić ludzki ród. Nadziei stał się cud, że sens ma każdy trud, aniele tak mi mów. Tysiące lat spełnionych snów, dziś rodzi się wasz król, co niszczy grzechów mur. Powstańcie dziś, gdy nieba Pan schodzi w najgłębszy mrok, a gwiazda Jego pośród łąk rozświetla nieba krąg.
Dzisiaj rozpoczynamy cykl programów pod tytułem Ars Pro Publico – Magia Poezji. Ten cykl rozpoczniemy poezją Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Krzysztof Kamil Baczyński był synem Stanisława Baczyńskiego, działacza Polskiej Partii Socjalistycznej, żołnierza Legionów Polskich, oficera W P, pisarza i krytyka literackiego oraz Stefanii Zieleńczyk, nauczycielki i autorki podręczników szkolnych, katoliczki pochodzącej z zasymilowanej rodziny żydowskiej. Wybuch wojny uniemożliwił mu podjęcie studiów w Akademii Sztuk Pięknych. Marzył o karierze grafika lub ilustratora. Po utworzeniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku getta w Warszawie pozostał z matką po arsyjskiej stronie, ryzykując w razie wykrycia żydowskiego pochodzenia rozstrzelenie na miejscu. trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wziął ślub z Barbarą Drabczyńską. Z dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku otrzymał stopień starszego strzelca podchorążego rezerwy piechoty. Jednocześnie był kierownikiem działu poezji miesięcznika społeczno-literackiego Droga. Wybuch Powstania Warszawskiego zaskoczył go w rejonie Placu Teatralnego. Został tam wysłany po odbiór butów dla oddziału. Nie mogąc przedostać się na miejsce koncentracji macierzystej jednostki, przyłączył się do oddziału złożonego z ochotników. Krzysztof Kamil Baczyński poległ na posterunku w Pałacu Blanka czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Najbardziej znane wiersze Baczyńskiego to Elegia o, Mazowsze, Historia, Spojrzenie, Pragnienia, Ten czas, Pokolenie, Biała magia, Gdy broń dymiącą z dłoni wyjmę. O twórczości i życiu Baczyńskiego powstało kilka filmów, między innymi Dzień Czwarty, w którym postać poety zagrał Krzysztof Pieczyński.
Pragnienia. Co dzień kochając Cię płaczę, tęsknię za Tobą. Patrząc, oczy mi popieleją, wiedzą, że nie zobaczą. A z Ciebie gorycz płynie jak w niebo dym spokojny. Dzień jak kruchy liść się zwinie i ptak, co w śpiew niezbrojny. Przysiadają na mnie modlitwy przelotne. Ach, przelotne. Elementarne bitwy, trwożne, samotne.
Po snów kipieli ciemnej szukam cię, tak się spalam, ręce mi nadaremne jak ptak, co gniazdo kala. Uczę się ciała na pamięć i umiem. Widać, dusza jest jeszcze, która kłamie, a we mnie śmierć porusza. I takim ci ja hardy, jak ręce, co rycerzom przypinają kokardy, w których siłę nie wierzą. I takim ci ja mocarz, że kiedy słów nie trzeba, nie umiem stworzyć nieba miłością w oczach.
Jesteś o tyle spojrzeń ode mnie. Jest mi o tyle tych spojrzeń samotniej. Ciemniej opada każdy wieczór bez słów. Trudniej słowa rzucone, kwiaty na drodze podnieść. Cztery spojrzenia ścian, miasto zamyka na smutek, a obce czyny i ludzie ulatują obok. W którym wieczorze jak ten odnajdę ciszę przechodzącą przez ugór czasu, Bogiem i Tobą. Oto jest znów ulica niedzielna, zamknięta w miejski kurz. Obcy flet kroków, gdzie Chopin płacze z okien. Tak samo, tak samo, tak samo jak kiedyś niebo patrzy obłe, jak smutek głębokie. Dni ulatują w trwogę o ciebie. Noc obca gwiazdami zarasta i bladą miejską trawą. Wiatr wspomnienia, chmurą oderwana gałąź. A przecież te same gwiazdy, co tam, kołyszą noc nad Warszawą.
Niebo złote ci otworzę. Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne, ptasi świt. Ziemię twardą ci przemienię w mleczów miękkich płynny lot. Wyprowadzę z rzeczy cienie, które prężą się jak kot. Futrem iskrząc zwiną wszystko, w barwy burz, w serduszka listków, w deszczów siwy splot. I powietrza drżące strugi, jak z anielskiej strzechy dym, zmienię ci w aleje długie, w brzóz przejrzystych śpiewny płyn. Aż zagrają jak wiolonczel, żal, różowe światła pnącze, pszczelich skrzydeł hymn.
Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe toczy po płonących rzekach krwi.
Trzeba umieć ludzi pokochać, jeśli nie ogień, ustami wyrzucać jasność. Życie jak granat wybucha, wybuchło, zgasło. A tu by trzeba z desek prostych dom, kościół, niebo drgające wznieść. A tu posadzić żywicą dudniące sosny. Pod włosami ich, pod kwiatami serdeczną gościć wieść. A tu by dzbany oliwy słonecznej pełne w rany otwartych warg podać. W chałupin ciemnych trumny, w popiół niech płynie niebios woda. Jeszcze by trzeba pokochać mocniej. Dach ten, sztandar rozwinąć szerzej, jaśniej. Czas jak płomień pochłania. Pochłonął. Gaśnie.
Ten czas. Miła moja, kochana, taki to mroczny czas, ciemna noc, tak już dawno ciemna noc. A bez gwiazd, po której drzew upiory wydarte ziemi drżą, smutne nieba nad nami jak krzyż złamanych rąk. Głowy dudnią po ziemi, nocy schodzą do dnia, dni do nocy odchodzą, nie łodzie, trumny rodzą. W świat grobami odchodzą, odchodzi czas we snach. A serca takich mało, a usta tyle ich. My sami tacy mali, krok jeszcze, przejdziem w mit. My sami, takie chmurki u skrzyżowania dróg, gdzie armaty stuleci i krzyż, a na nim Bóg. Te sznury, czy z szubienic, długie na końcu dzwon. I ulatuje, słyszę, ta moc jak piasek we szkle zegarów starodawnych. Budzimy się we śnie bez głosu i bez mocy i słychać dudni sznur okutych maszyn burzy.
Niebo krwawe do róży podobne. Leży na nas jak pokolenia gór i płynie mrok. Jest cisza, łamanych czaszek trzask. I wiatr zahuczy czasem i wiek przywali głazem. Nie stanie naszych serc. Taki to mroczny czas.
Oto jest chwila bez imienia. Drzwi się wydeły i zgasły. Nie odróżnisz postaci w cieniach, w huku, jak w ogniu jasnym. Wtedy krzyk krótki zza ściany, wtedy w podłogę skałą i ciemność płynie jak z rany i w łoskot wozu ciało. Oto jest chwila bez imienia, wypalona w czasie jak w hymnie, nitką krwi jak strugą, za wozem. Wypisuję na bruku swe imię.